Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie dziesiąte. Uzasadnij, że liczba w podpunkcie A ma taką postać, jest podzielna przez 31. W podpunkcie B taką postać, jest podzielna przez 43. I w podpunkcie C taką postać, jest podzielna przez 195. Jak podejść do tego zadania? Kiedy liczba będzie podzielna przez 31? No, trzeba by ją zapisać jako mnożenie dwóch liczb, z czego jedna będzie dowolna, a druga będzie liczbą 31. Jeżeli ja jakąkolwiek liczbę pomnożę przez 31, to znaczy, że wynik będzie podzielny przez 31. Podobnie w podpunkcie B. Muszę tę liczbę zapisać jako iloczyn dwóch liczb, z których jedna to 43. W podpunkcie C dokładnie tak samo, czyli muszę zapisać tę liczbę jako iloczyn dwóch liczb, z których jedna to 195. No dobrze, przejdźmy do podpunktu A. Co my tutaj możemy zrobić? Możemy zauważyć, że możemy wyciągnąć przed nawias 2 do potęgi dziesiątej. Zatem 2 do potęgi 15 zamienię na 2 do potęgi 10 razy 2 do potęgi 5, bo to jest wciąż 2 do potęgi 15. Dodać przepisujemy. 2 do potęgi 13 zamienię na 2 do potęgi 10 razy 2 do potęgi trzeciej, bo to wciąż 2 do potęgi 13. A trzeci iloczyn przepiszę, czyli minus 9 razy 2 do potęgi 10. No i teraz widać, że rzeczywiście we wszystkich trzech iloczynach powtórzyło się 2 do potęgi 10. I te 2 do potęgi 10 wyciągam przed nawias. Jak z pierwszego iloczynu wyciągnę 2 do potęgi 10, zostanie mi w nawiasie 2 do potęgi 5. Z drugiego jak wyciągnę 2 do potęgi 10, zostanie mi w nawiasie 2 do potęgi trzeciej. I z trzeciego iloczynu jak wyciągnę 2 do potęgi 10 przed nawias, zostanie mi minus 9. I to zapisuję w nawiasie. Wykonuję działania w nawiasach, czyli tak, 2 do potęgi 10 przepisujemy, natomiast 2 do potęgi 5 to jest 2 razy 2 razy 2 razy 2 razy 2, czyli 32. 2 do potęgi trzeciej to jest 2 razy 2 razy 2, czyli 8. I minus 9 przepisuję. Wykonuję działania w nawiasie, 2 do potęgi 10 przepisujemy, natomiast 32 dodać 8 to 40, odjąć 9 to 31. I rzeczywiście udało nam się zapisać naszą liczbę jako 2 do potęgi 10 razy 31, więc mamy stuprocentową pewność, że wynik będzie podzielny przez 31. W podpunkcie B postępujemy bardzo podobnie. Jak widzimy, tu mamy 7 do potęgi 8, tu mamy 7 do potęgi 7, a tu mamy 49, które da się zapisać jako 7 do potęgi drugiej. I to zrobimy. Czyli 7 do potęgi 8 przepisuję, minus 2 razy 7 do potęgi 7 przepisuję, dodać 8 przepisuję, a 49 zamieniam na 7 do potęgi drugiej i podnoszę do potęgi trzeciej.
Mamy potęgę potęgi. Wykładniki ze sobą wymnażam, czyli będziemy mieli 7 do potęgi 2 razy 3, czyli 7 do potęgi szóstej. Resztę oczywiście przepisuję. No i teraz popatrzmy, mamy 7 do potęgi ósmej, 7 do potęgi siódmej i 7 do potęgi szóstej. Zatem mogę wyciągnąć przed nawias 7 do potęgi szóstej. Tylko muszę rozbić te dwie potęgi, czyli 7 do potęgi ósmej zapiszemy jako 7 do potęgi szóstej razy 7 do potęgi drugiej. Minus 2 przepisuję, 7 do potęgi siódmej zapiszę jako 7 do potęgi szóstej razy 7 i 8 razy 7 do potęgi szóstej przepiszę. No i rzeczywiście widzimy, że 7 do potęgi szóstej powtórzyło się we wszystkich trzech iloczynach, zatem 7 do potęgi szóstej wyciągam przed nawias. Z pierwszego iloczynu zostanie mi w nawiasie 7 do potęgi drugiej, z drugiego iloczynu zostanie mi minus 2 razy 7 i z trzeciego iloczynu zostanie mi plus 8. I te liczby zapisujemy w nawiasie. Wykonuję teraz działania w nawiasie, czyli 7 do potęgi szóstej przepisuję, a w nawiasie mamy 7 do potęgi drugiej, to jest 7 razy 7, czyli 49, minus 2 razy 7 to jest minus 14 i plus 8 przepisujemy. Wykonuję działania w nawiasie, zatem 7 do potęgi szóstej przepisuję, natomiast 49 minus 14 to jest 35, dodać 8 to 43. Czyli naszą liczbę udało się zapisać jako iloczyn 7 do potęgi szóstej razy 43, zatem na pewno nasz wynik będzie podzielny przez 43. I podpunkt C mamy 3 razy 25 do potęgi szóstej minus 5 razy 11 plus 5 do potęgi 11 plus 5 do potęgi 13. No dobrze, widzimy, że tutaj dominujące będą piątki, zatem 25 zapiszę jako 5 do potęgi drugiej, czyli tak, trójkę przepisuję, 25 to 5 do potęgi drugiej i do potęgi szóstej i resztę przepisujemy. Teraz wykonuję to potęgowanie, czyli mamy 5 do potęgi 2 razy 6, czyli 5 do potęgi 12 i resztę przepisujemy. No i widać, że z tych trzech składników mogę wyciągnąć przed nawias 5 do potęgi 11. Rozbijamy zatem 5 do potęgi 12 na 5 do potęgi 11 razy 5. Minus 5 do potęgi 11 przepisujemy, a 5 do potęgi 13 zapiszę jako 5 do potęgi 11 razy 5 do potęgi drugiej. No i widzimy, że powtórzyło się we wszystkich trzech składnikach 5 do potęgi 11, zatem wyciągam przed nawias tę liczbę. I co zostanie w nawiasie? No z pierwszego iloczynu zostanie 3 razy 5, z drugiego minus 1, a z trzeciego 5 do potęgi drugiej. Wykonujemy obliczenia w nawiasie, czyli 5 do potęgi 11 przepisuję, a w nawiasie mamy 3 razy 5, czyli 15, minus 1, plus 5 do potęgi drugiej to jest 5 razy 5, czyli 25. Dalej wykonuję działania w nawiasach, czyli 5 do potęgi 11 przepisujemy. Natomiast w nawiasie mamy 15 minus 1 to 14, dodać 25 to 39.
No jeszcze nie mamy liczby 195, ale można zauważyć, że 5 do potęgi 11 da się zapisać jako 5 do potęgi 10 razy 5 do potęgi pierwszej. I teraz co się dzieje? 5 razy 39 da mi dokładnie szukaną liczbę, czyli liczbę 195. Czyli mamy 5 do potęgi 10 razy 195.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.